Podanie do Bartosza Kucharskiego. Daleki wykop Kucharskiego. Jest Wiktor Podolski, wchodzi w pole karne. Uderza i pierwszy strzał, pierwsze zagrożenie bramki ze strony MKS-u Myszków. Istna rewolucja kadrowa, bardzo dużo zawodników odeszło. A teraz uderzenie zza pola karnego. I mamy dośrodkowanie w nasze pole karne. Oj, bardzo niebezpiecznie. Poprzeczka, proszę Państwa, poprzeczka ratuje MKS Myszków od utraty bramki. Oj. Dośrodkowanie. Uderzenie. I proszę Państwa, to było świetne uderzenie Marchewki. Tak mi się wydaje, że to strzelał Marchewka. Tam intuicyjnie bramkarz gospodarzy piąskował tą piłkę. Najpierw Mateusz Zachara zablokowany, a potem... Oj, teraz dobra akcja. Wchodzi w pole karne Wiktor Podolski. Wydawało się, że jest karny, proszę Państwa, ale sędzia nie sięgnął po gwizdek. My zobaczymy, jak to rozegrają. 27 minuta spotkania. Marchewka. Tak, tak, jakbym to przeczuł. Paweł Marchewka bardzo ładnie, mocno uderzył, kąśliwie, pod poprzeczkę. Wgrywa do tyłu, do Terbaliana. Dalej Myszków w ataku. Terbalian, dośrodkowanie w pole karne. I pięknie uderzał głową Wiktor Podolski. No i znowu bramkarz Przemszy ratuje gospodarzy od utraty bramki. Grana piłka jest Terbalian. Utrzymuje się Terbalian przy piłce. Dalej Terbalian. Dobrze odegrał do Dominika Marka. Strzela Dominik Marek, blokowany. Jest jeszcze Mateusz Zachara. Wydawało się, że no i będzie ukarany Mateusz Zachara żółtą kartką za protesty. Domagał się rzutu karnego. Bardzo dobrze Wiktor. I znowu Myszków przy piłce. Tak jest. Dobre zagranie na lewą stronę do Marchewki. Ten szybko, pole karne. Jest jeszcze Dominik Marek. Wycofanie, uderzenie Mateusza Zachary, proszę Państwa, 8-9 metrów. Nie, to był Krzysztof Małolepszy. Bardzo dobrze Mateusz Zachara. Do środka jest Terbalian, na prawej stronie Marek. Uderz to Dominik. Uderza, broni bramkarz. Dla MKS-u 43 minuta spotkania. Tym razem krótko. Marek, kolejne dośrodkowanie i jest bramka! Jest bramka! Proszę Państwa, Igor Sychowicz! Igor Sychowicz w 44 minucie wyprowadza MKS Myszków na prowadzenie. Świetnie, Igor.
44. minuta spotkania. Bramka dla drużyny gości. Zdobył ją grający z numerem 20 Igor Sychowicz. Przemsza Myszków 0-1.
No lepiej nie mogliśmy kończyć tej pierwszej połowy. Przed chwilą mówiłem, że dobrze byłoby strzelić bramkę do szatni. Moje życzenie stało się faktem.
Kolejny rzut rożny, duże zamieszanie w polu karnym, tam piłkę chyba najpierw zbijał głową Mateusz Zachara. Najlepiej w tym zamieszaniu znalazł się Igor Sychowicz, no i Myszkowianin, rodowity Myszkowianin wyprowadza MKS Myszków na prowadzenie w Siewierzu. Brawo Igor Sychowicz. Akcji ofensywnej. Świetnie. Uderzenie z dystansu. Szkoda, bo tutaj Krzysiek Małolepszy wychodził na świetną pozycję. Piłkę przejmuje Mateusz Zachara. Z lewej strony ma Podolskiego. Jest Terbalian. Uderzenie Terbaliana! Minimalnie niecelny strzał Romana Terbaliana. Piłka zostawiona naszemu kapitanowi. 49. minuta. Za chwileczkę zacznie się 50. No jest Paweł Marchewka. Uderzenie i piękna bramka Marchewki! 49. minuta. Myszków strzela drugą bramkę. Kapitalne uderzenie naszego kapitana. Ląduje w okienku siatki bramki Przemysława Popczyka. Wielkie brawa! Paweł Marchewka i prowadzimy w Siewierzu już 2-0.
49. minuta i druga bramka dla drużyny gości, a zdobył ją grający z numerem 10 Paweł Marchewka.
I dobrze, dobrze Krzysztof Małolepszy przejmuje piłkę z prawej strony boiska. Jest Paweł Marchewka, uderzenie, ręka! Wydawało się, że jest ręka, proszę Państwa. Ewidentny rzut karny dla Myszkowa. Sędzia tym razem nie zdecydował się zagwizdać. 54. minuta. Oj, dobrze, teraz była najlepsza chyba sytuacja w tym meczu poza poprzeczką dla Przemszy. Jakub Kulik w środku pola karnego, kompletnie niekryty, doszedł do tej piłki i uderzył głową. Na szczęście dla MKS-u Myszków bardzo niecelnie. Terbalian, Marchewka, szybko do Dominika Marka. Bardzo dobrze, jest Dominik. Dośrodkowanie w pole karne. Wiktor Podolski i poprzeczka! Natomiast nawet jakby wpadła piłka do siatki, gol by został nieuznany, ponieważ sędzia boczny podniósł chorągiewkę. Z prawej strony znalazł się Dominik Marek. Skraca dośrodkowanie Dominika Marka. Nikt nie zamyka tej akcji, ale w dalszym ciągu Myszków. Jest strzał Romana Terbaliana, ale nieczysto trafił Romek wprytnym zagraniem, ale mamy dalej piłkę. Małolepszy. Małolepszy i ręka, ewidentna ręka! Rzut karny dla Myszkowa. Ta szósta minuta, Dominik Marek. I 3-0! 66. minuta, 3-0.
I trzecia bramka dla drużyny gości, a zdobył ją z rzutu karnego grający z numerem 7 Dominik Marek.
Bardzo dobry wynik dla MKS-u Myszków. Dominik Marek, druga bramka z rzędu, w drugim spotkaniu z rzędu, drugi karny z rzędu wykorzystany świetnie. MKS Myszków i prowadzimy w Siewierzu 3-0. Oj, teraz strata w środku pola Marchewki. No i jest sytuacja dobra dla Siewierza. I świetnie Bartosz Kucharski wygrywa pojedynek z Jakubem Kuligiem. Majchrowski obiega, piłka właśnie do Majchrowskiego, nie było spalonego. No i znowu Sychowicz. Najpierw Sychowicz świetnie blokuje, potem no mamy teraz dużo szczęścia, Supek i Bartosz Kucharski w dalszym ciągu niepokonany. Dominik Marek, Filip Czapla z prawej strony, piłka do Filipa. Dośrodkowanie w pole karne, Terbalian, uderzenie, blokowany jeszcze przy piłce. Teraz przerzut tutaj na lewą stronę, jest Sychowicz. No i to, proszę Państwa, chyba bramka samobójcza. 77. minuta. Chwalony cały czas Igor Sychowicz tym razem przelobował własnego bramkarza.
77. minuta i mamy bramkę dla Przemszy, a zdobył ją grający z numerem 18 Jakub Dobias.
No właśnie, teraz pytanie, czy to bramka samobójcza, czy zdobył ją Dobias.
Chociaż mamy wątpliwości.
Paweł Marchewka zdobył dzisiaj piękną bramkę z podobnej sytuacji, ale z drugiej strony pola karnego. Zobaczymy, jak teraz ten rzut wolny zostanie rozegrany. Uderzenie bezpośrednio i 3-4 do 1. 79. minuta.
80. minuta spotkania i czwarta bramka dla drużyny gości, a zdobył ją bezpośrednio z rzutu wolnego grający z numerem 10 Paweł Marchewka.
Paweł Marchewka ustawił piłkę, podobnie jak chwilę wcześniej, tym razem z drugiej strony pola karnego. No i znowu pakuje bezpośrednio, strzelając z rzutu wolnego.
Siewierz Myszków 1-4.
Myszków prowadzi 4-1. Pieca, uderzenie i świetnie Bartosz Kucharski. Którzy dziękują za grę Bartkowi Kucharskiemu. No teraz miał Bartek dużo szczęścia. Najpierw dobra interwencja, potem ta piłka mu gdzieś uciekła, ale szczęście przy Bartku, nie wykorzystali tego gospodarze. Piłka tylko trafiła w boczną siatkę bramki Kucharskiego. Kolejnych 3 punktów dla MKS-u Myszków. Oj, teraz niebezpiecznie, ale kolejny fatalny finalizacji akcji przez gospodarze. Dobrą sytuację miał Jakub Dobias.
Trener Robert Majchrzak, wygrywamy w Siewierzu czwarty mecz z rzędu, wszyscy bardzo zadowoleni. Piękna passa, trenerze.
Piękna passa, oby trwała do końca, można powiedzieć, sezonu. Zostały nam 3 mecze, także mam nadzieję, że jeszcze uda nam się jak gdyby tą zdobycz punktową troszkę podwyższyć.
Kapitalnie wykorzystywaliśmy dzisiaj stałe fragmenty gry. No, po wszystkich właśnie stałych fragmentach gry zdobyliśmy bramki, dwa rzuty wolne perfekcyjnie egzekwowane przez Marchewkę, no, gol po rzucie rożnym, no i rzut karny. To chyba nasza specjalność.
Myślę, że tak, mają w swoich szeregach zawodników, którzy to potrafią robić. Przychodzi mecz i potrafią te umiejętności sprzedać, także trzeba się z tego cieszyć i tak naprawdę uważać, bić brawo, tak, bo uważam, że dwa rzuty wolne Pawła Marchewki, no to naprawdę tu pokazał dużą jakość i oby tak dalej.
Zaskoczyła dzisiaj Siewierz, Przemsza Siewierz czymś trenera, czy byliśmy na wszystko przygotowani?
Nie wiedzieliśmy, że to będzie ciężki mecz. Przyjeżdżamy do zespołu, który, można powiedzieć, tą zdobycz punktową ma 7 punktów, to tak naprawdę zespołu z takim zespołem się gra ciężko. Wiedzieliśmy, że na pewno i boisko, i aura też nie będzie nam sprzyjała, ale przede wszystkim nie zlekceważyliśmy tego i myślę, że tutaj są podziękowania dla chłopców, że każdy podszedł do tego profesjonalnie i nie zlekceważył przeciwnika, bo to było dzisiaj ważne, żeby wyjść na ten mecz w pełni skoncentrowanym.
Za tydzień mecz w Myszkowie z Piastem drugim Gliwice, to sama czołówka tabeli. No, życzymy podtrzymania tej serii.
Mam taką nadzieję, wychodzimy, mówię, mamy 4 zwycięstwa teraz pod rząd, także wychodzimy i na pewno gramy u siebie i chcemy tutaj na pewno walczyć o 3 punkty.
Dziękujemy, tego życzymy i widzimy się za tydzień.
Dziękuję bardzo.
Mateusz Mańdok, 12. kolejka czwartej Ligi Śląskiej. Przemsza Siewierz przegrywa na własnym boisku z MKS-em Myszków 1-4. Trenerze, poprosimy o opinię po tym spotkaniu.
No, na pewno wygrała drużyna lepsza, tu nie ma co owijać w bawełnę, natomiast no, myślę, że będę obiektywny. No, rozmiary tej porażki no, trochę za wysokie, natomiast no, nieważne ile się przegrywa, jest 0 punktów, a w naszym przypadku no, tych punktów potrzebujemy jak tlenu. No jest to jak tragedia, prawda? Każde kolejne takie spotkanie. No martwi to, że nie strzelamy bramek, bo zarówno dzisiaj, jak i tydzień temu w Bytomiu stwarzamy sobie sytuację, naprawdę stwarzamy sobie sytuację.
Ale nie strzelamy. Dwa mecze, zero bramek, bo dzisiejsza bramka padła po strzale samobójczym, a tracimy. A tracimy i no, naszą bolączką, to już chyba wszyscy wiedzą, są stałe fragmenty gry. No, dzisiaj przegrywamy 1-4 i wszystkie cztery bramki stracimy po stałych fragmentach gry. Co nie ukrywam, że no tak powiedziałem, no Myszków wygrał zasłużenie, bo był lepszą drużyną.
Trenerze, dziękujemy i życzymy powodzenia w kolejnych meczach.
No, przyda się, dziękuję bardzo.
Z nami jeden z bohaterów spotkania w Siewierzu, nasz kapitan Paweł Marchewka, zdobywca dwóch pięknych bramek z rzutów wolnych. Paweł, w tym sezonie próbowałeś rzutów wolnych, nie szło, dzisiaj dwa piękne gole.
Tak, dokładnie. Próbowałem w kilku meczach. Niestety piłka nie chciała wpaść do bramki. Dzisiaj piłka siedziała fajnie na nodze i dwie fajne bramki. Bardzo się z tego cieszę.
Dobrze nam się gra tutaj w Siewierzu, w tamtym sezonie 5-0, dzisiaj 4-1, wszyscy bardzo zadowoleni.
Tak, dokładnie. Przychodząc do Myszkowa, tak naprawdę nie pamiętam meczu, w którym przegraliśmy z Siewierzem. Chyba nie przegraliśmy, ale aczkolwiek spodziewaliśmy się dzisiaj ciężkiego spotkania. Wiemy, że drużyna Przemszy ma dobry zespół, troszeczkę im w tym sezonie nie idzie. Wiedzieliśmy, że będzie ciężko, ale poradziliśmy sobie z tym i ważne są 3 punkty.
To czwarte zwycięstwo z rzędu. Za tydzień no, ciężkie zadanie, bo przyjeżdżają rezerwy Piasta Gliwice. Czy kibice mogą liczyć na piątą wygraną?
My zrobimy wszystko, żeby tak było. Tak jak mówiłem kiedyś, ta liga w tym roku jest naprawdę wyrównana i każdy może wygrać z każdym. My zrobimy wszystko, żeby 3 punkty zostały za tydzień w Myszkowie.
Tego życzymy i do zobaczenia w Myszkowie.
Dziękuję bardzo.